Hakuna Matata, jak cudownie to brzmi. Hakuna Matata, głosujemy na Weedla. Cześć, słuchajcie, mamy głosowanie na Community Day'a w czerwcu i dlatego nadałem ten tytuł, żebyśmy głosowali na Weedla, ponieważ Weedle jest do głosowania. To musi przejść. Już wam tłumaczę, co będzie. Przede wszystkim do głosowania są cztery Pokémony. Squirtle, Weedle, Sandshrew, oczywiście alolański i zwykły i Gastly. Jeżeli chodzi o Squirtla, to ekskluzywny moveset to będzie Aura Sphere dla Blastoise'a. Jeżeli chodzi o Weedla, to będzie dla Beedrilla ekskluzywny moveset Drill Run. Jeżeli chodzi o alolańskiego Sandshrew i zwykłego Sandshrew, to będzie Shadow Claw. A jeżeli chodzi o Gengara, to będzie Shadow Punch. Natomiast jeżeli chodzi o głosowanie, głosowanie odbędzie się od 23 do 24 maja za pośrednictwem Twittera. Będziecie mieli 24 godziny na oddanie jednego głosu na Pokemona, którego będziecie chcieli zobaczyć. Także tak jak mówię, trzymamy kciuki za Weedla. To jest jedyne shiny, którego nie było w Pokémon Go. Głosujemy na Weedla. Także Hakuna Matata, jak cudownie to brzmi, mam nadzieję, że Weedle przejdzie. Ja wam dam linka w opisie do głosowania, a za chwilę zapraszam na live'a, bo będę szukać. Teraz mamy na Spotlight Hourze Poochyena, także zapraszam.